Jeśli chodzi o skojarzenia, to ja już się boję.
<laughs> Zobacz, zobacz na moim, na moim nagraniu, jak wygląda oko pająka. Ale wygląda jak coś jednego.
Zamknij się!
Co ja mam na myśli, co większość z was powinna mieć na myśli. A jak nie macie i nie wiecie, o co chodzi, to się wstydźcie.
Dosłownie, to się wstydźcie. Jesteście noby.
W ogóle mamy tylko...
Żartowałem! Nie bijcie, nie bijcie, nie bijcie! Żartowałem.
Mamy tylko trzynaście piachu.
Trudno.
Więc pójdę...
Hmm.
Fajna w ogóle jest animacja piecyka, jaką przepala to wszystko na tej teksturze. E, pójdziemy teraz i... What the fuck?
<laughs> Co?
Kurwa, ja tego chcę... Weź to... Cofnij, wróć. Weź to, weź to pójść jakoś bardziej schowane.
Co? Czekaj, daj mi poogarniać, ziomek. To na razie muszę zrobić pół płytki. Jak ty chcesz, żebym to ukrył, to daj mi zrobić pół płytki. Dobra, czterdzieści pięć mi powinno starczyć do ukrycia tego wszystkiego. Później to spróbuję zrobić ukryte. Na razie patrzyłem, czy to w ogóle zadziała. I za pierwszym razem zadziałało.
Zrobię nam taką wielką dziurę, bo...
Dziurę?
No, bo... <laughs> Bez skojarzeń. Bo potrzebuję piachu, a skąd mam go wziąć, jak nie?
Jak nie z dziury?
Jak nie z dziury z piachu.
Ojej, popsułem. Zrobię to bardziej schowane. Jak tak chcesz. Tutaj będzie.
No, bardzo chcę.
Okej. To zrobię. Jak a...
No tak, a jak ja teraz wejdę do domu?
<laughs> Czekaj. Inaczej tego się nie da schować. Dobra. Tylko pytanie, czy to działa. Odejdź.
Czekaj, bo wykosiłem ci płytkę, więc może dalej.
Krocieju płytki, czekaj. Pytanie, czy to strony teraz. Ajajaj, wpadłem w dziurę, nie chcę tam wpadać. Dobra, te się zamykają. Te też się zamykają. Ale ja to miałem e, zamiar zrobić to inaczej. A więc zrobiłem to źle. Jeszcze dwa lepkie by mi się przydały, ci powiem.
Z czego mam ci zrobić dwa lepkie, jak nie mam już więcej slime balli? Pistony ci zrobi, ale...
Nie mam...
Jak znajdziesz dwie, dwa slime balle jeszcze gdzieś, albo slime gdzieś znajdziesz, to...
Nie mam... To z chęcią ci zrobię, co nie?
Tak. Znaczy...
Tylko pytanie, co mi zrobisz?
Co byś chciał?
Nieważne.
Wiesz, może o tym porozmawiać.
Fuck, spamią mi na Skype'u, właśnie, to muszę zrobić nie przeszkadzać. Nie przeszkadzać, właśnie, właśnie mi nie spamić. Mam nadzieję, że mojego Skype'a nie widzieliście.
<laughs> Nie, no będą jak ci teraz naspamują jeszcze oni.
Boję się. Ale oni nie znają mojego tego loginu, to.
Ale nie, jak ci ogólnie powysyłają wiadomości, zaproszę.
Uuu, weź mnie nie wkurzaj.
Tutaj postawię, to jest źle. Czemu jak tutaj postawię, to jest ciemno, ty mi powiedz. Mogę wyjść?
O, zauważyłem, że mamy, możemy zrobić T N T. No, ale to na koniec.
Mam zrobić T N T?
Nie, to na koniec kiedyś zrobimy. <laughs>
Kiedyś. Kiedyś.
A, zrobimy takie pełne okna jako bloki, czy okna jako takie P C V-ki tak zwane?
Okna jakie, okna jako... Takie półbloki. Jako półbloki.
Czyli te P C V-ki.
Dobra, tutaj.
Nie, ogólnie to się, to ponoć się miało nazywać jakoś tak właśnie P C V czy coś takiego.
Jak?
Jest. No, że to takie niby nowe i tak to się nazywa w Minecrafcie P C V czy coś takiego.
To jest też jakaś C V.
No, są te takie nowe okna P C, one mają skrót P C V, to te też mają, mają ponoć się nazywają jako P C V. Coś ty tu narobił.
Jajco!
Właśnie widzę. Takie duże jajco.
Pytanie, czy to działa teraz. Otwieraj.
Masz pochodnie może?
Mam. Tylko to jest wkurzające, bo jak ja to ruszę, to się drzwi otwierają przy okazji. I zamykają. Czekaj, weź zawołaj jakiegoś potwora do mnie. Bo chcę to przetestować.
Sam sobie woi. Tam gdzieś creeper łaził.
<laughs> Akurat najgorszą postać w Minecrafcie mi kazałeś zawołać?
<laughs>
Dziękuję ci.
Tam są szkielety, ale po drugiej stronie wyspy, więc nie mam zamiaru do nich iść.
A ty, ale, ale tylko nie chcę. To świnia może zabije. Skąd się pojawiła świnia? Ja już nie wiem. O, kolejne dwie. Jeszcze jedna.
No bo one się przecież mogą spawnować normalnie.
Ale żeby aż tak często?
No nie wiem, tam w jakichś odstępach. Ile my to już nagrywamy? Z dwadzieścia minut by było?
No, chyba będzie.
Ja tam czasu nie pilnuję. Mam swoją taką jedną zasadę i jej się trzymam.
Jaką?
No ogólnie robię coś takiego, że jak mam jakiś filmik taki długi, powyżej trzydziestu minut, to je takie, tak renderuję do takiej zwykłej jakości, bez żadnych tam, wiesz, dodatkowych rzeczy.
No.
A jak krótszy, to sobie renderuję do takich turbo pasty Full H D i tym p i t p.
Ja każdy trochę do full pas H D i T P.
No wiesz, o co chodzi.
No.
Ogólnie zabrakło mi okien.
Ogólnie patrzę, czy działa, działa. To jest dobrze.
Poszło stąd. No, co za... Ogólnie się zrobiła noc.
Co za...
Możemy iść spać, żeby zrobić sobie te...
Możemy iść zobaczyć, czy... Y, możemy zobaczyć potwory, żeby mi powiedziały, czy działa pułapka.
Nie, nie, chodź spać, to zmienimy sobie miejsce spawnu.
Nie.
Jakbyśmy zginęli czy coś.
Ale to później. Najpierw muszę zobaczyć, czy, czy działa moją... Czy, czy działa...
E, nie, nawet nie pójdziemy spać, nie ma szans.
To dobrze.
Bo teraz zmienili, że jak jest dużo mobów, to nie da się spać, no nie?
Wokół domu. No.
No, a więc nie ma szans.
Ale wokół domu nie ma żadnych mobów, ci powiem.
No ale mi pisze, że nie możemy iść spać. Co? A, no tak.
O, tam jest zombie. O, miło. Chodź.
To widzisz, znalazłeś moby.
Chodź. Do mnie. Dobra, zombie. Chodź.
Kici, kici.
Kici, kici, skurwysynku.
Chodź, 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 chodź.
Coś już widzę, jak, oni, jak już komentujecie ten film.
Chodź, chodź, chodź.
O.
Aj, nie wpadł, nie wpadł. Kurde, głupek, no. Miałeś tam wpaść, głupku ty. Muszę, muszę innego szukać. Bo to miało być otwarte. Na razie to zamknę.
No widzisz, co za gówniany...
Zombie.
Co tu robi Enderman do...
<laughs> Nie mam pojęcia.
I czemu on trzyma kaktusa? Łapy go nie bolą? Ty zniknął. A nie, zbugował się.
A pająk się... Oła, bije mnie. Endermana, ła! I pająk też, ła! Boję mnie, ła!
<laughs> qUfo was slain by Enderman.
Bij się. O. Pająk, a masz z drewna.
<laughs>
Dobra, zabiłem pająka z drewna. A ty Endermanie masz mnie nie ruszać. Siema, mam moje ku.
Gdzie się tam kije?
Teraz idę się pomścić. Gin kutaś. Wkurzył mnie już.
Niegrzeczny jesteś. <laughs>
On mnie wkurzył. Ja tutaj szukam sobie jakiegoś moba.
qUfo zabił osobę. Dlaczego go zabiłeś? Bo mnie wkurzył. Wyobrażasz sobie takie coś?
<laughs> Nie, ej, nie mam zamiaru. Go zombie mnie goni, brzydol. Ła, ty brzydalu, jesteś brzydki. Brzydki, brzydki. Dobra, zabiję go. Niech się tam jakiś mob zespawnuje, no. No tu jest żelazo pod wodą, nie wiedziałeś o tym?
Gdzie?
Pod tą wodą, tutaj o przy trzcinie.
To, to nie wiedziałem. Ja ogólnie latam jak ten debil z tego domku do, do jaskini i cały czas tego zapominam. Dobra, teraz muszę w niej trochę dłużej posiedzieć. Tak, co ja będę potrzebował? Będę potrzebował pół bloki drewniane.
Pół płytki.
Tak. <laughs> Czyli zrobimy sobie może troszeczkę więcej mm, drewna.
O, już myślałem, że nie mam kilofa.
Hop. Zrobimy sobie z całego, zrobimy sobie taka pół płytek.
A ta woda denerwuje naprawdę ludzie. Żebyś ty wiedział, jak to... Woda mnie denerwuje, to byś się normalnie pożygał ze wkurzenia.
<laughs> Mm.
Ja pier... Czemu ja tak się męczę z tą wodą, żebym jakbym nie mógł jej po prostu zatkać? Ty mi powiedz.
Nie wiem, sam się zapytaj.
Ja być...
<laughs>
Ja być głupi.
A dzień się nawet zrobił. Tak długo siedziałem w tej jaskini, że aż dzień się zrobił?
Kurde, ja chcę noc, no. Akurat gdy chcę zrobić pułapkę, to kurde jest noc. No ludzie, no. Bez sensu. To może przetestujemy to na tobie?
Nie. Masz tutaj pełno świń, jakbyś chciał.
No we. Ale świnie tam nie wpadnie.
Mm, potrzebowałbym... A bo dobra, już, już mam.
No weź na tobie, mogę, na tobie, mogę, mogę.
Nie, nie możesz.
No weź, proszę.
No nie, nie dam się zabić.
No weź.
Tu jest creeper w ogóle, więc możesz go sobie zabrać.
Gdzie?
Tu przede mną.
Brzydki, gdzie ty jesteś? Okej. Okay. Um, on jest tu, okej. Chodź, walnę cię raz.
I ty tam wpadłeś, jesteś głupi.
No i jedno. Jak dotknął mojego domku, to już nie żyjesz.
Mojego? Kto go zaczął budować?
No ja.
Mhm.
No dobra, ja go kończę budować, ale to się nie... Rzuć mi kilof tutaj, tak do góry. A coś słowo rzucasz. A, <laughs> kozak.
To ja tam wepchnę owce najlepiej.
No, nie mam problemu, nie mam, nie zaprzeczam. Nie mam.
Tylko muszę to otworzyć najpierw. Chodź tu, wpadaj tam. No nie, gdzie uciekasz? No ty głupia jesteś, czy brzydka.
I głupia, i brzydka.
Z policji od razu.
<laughs>
Okej, wpadła, ale ja razem z nią.
To ja mogę pójść przetestować.
<laughs> Nie.
<laughs>
Dobra. Tyk. No nie, wyskoczyła. Cóż. Czyli to nie działa. Musi, musiałyby być tutaj bloki.
Mm. Ty to robisz, wiesz, ja tylko dokończę.
To ja ją zabiję ręcznie po prostu.
Postaram się może dokończyć ten domek, albo...
Działa!
Bo dobra, nie, będziemy nagrywać cały czas, najwyżej to potnę sobie na dwa odcinki, jakby to coś przeszkadzało i...
Ja pewnie wrzucę jeden bardzo długi, znając mnie. A ja siebie nie znam, więc... Rzuć mi mój kilof.
Ale mi on będzie potrzebny, to zjedź sobie zrób. Albo pójdź mi zrób kamienny, a ja ci oddam ten żelazny.
Okej, to rzuć. To idź sobie zrób sam.
No ja tam.
<laughs> Żartowałem.
I tak muszę, i tak bym musiał iść zaraz.
No, prawie wpadłem w swoją pułapkę.
Hmm, dobrze, teraz to i teraz deski.
Nie, niedobrze.
<laughs> Nie, ja to sam do siebie mówiłem.
Tak, tak, tak. To wezmę to. Pochowam to wszystko, bo to... Dobra, redstone mi się przyda jeszcze. No dobra, to na razie wszystko schowam tak. Tak, mój kilof, mój miecz, moja łopata, twój kilof, moje pochodnie. Dobra, biegnę tam do ciebie.
Okej, to biegnij.
Znowu wpadłem w swoją pułapkę. A, udało się. Co to jest kość? Gdzie ty jesteś?
Na górę.
Nie trafiłem.
Chodź może z tej strony, będziesz miał ten,
Czekaj. Prawie, czekaj, jeszcze raz. A, prawie znowu, czekaj. Teraz mi się uda. Dobra, mam dość.
Chodź z tej strony. Co ty masz dzisiaj z tym rzucaniem? No, no rzuć to normalnie, a nie.
O, udało się. Okej.
Widzisz, odsunąłem się i od razu ci się udało.
No bo jesteś, bo jesteś, bo jesteś zły.
Mhm. Bez komentarza.
No. Przez ciebie nie udało mi się rzucać. Jak tak możesz? Ty morderco rzucania.
Ja?
Mhm.
Hmm. Nie jestem.
A.
E tam.
Nie, tam.
Oj tam, oj tam.
A jednorożce giną.
<laughs> Ja tam nie jestem zabójcą jednorożcy, ale znam kogoś, kto jest.
Bo już się boję. Nawet nie mów mi, kto to jest. Bo pewnie go znam.
Nie, właśnie. Jedna moja kole... No shit.
Jedna moja koła shit.
<laughs> Shit.
Nie znam takiej osoby.
A no właśnie, <laughs> ja też nie. Koleżanka jedna jest zabójcą jednorożcy. No ja pier...
Widzisz, jaka niedobra, ja się na nią przeklinasz. Coś chyba znowu źle zrobiłem. Nie, dobrze. Dobrze będzie. Tu postawię. Tak? A tutaj drewno. Czemu tutaj drewno? Nie wiem. A i tak, tutaj cobblestone.
Jak na złość, na bank mi zabraknie tych bloczków.
Jak na złość źle zrobię pewnie. Um,
Co? Ty robi, ty, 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 ty się zobowiązałeś do tego zrobienia, więc chyba...
ty się tam zamknij, okej?
Chyba, chyba dwa bloczki mi zabrakło. Shit. Idę sobie wezmę. <clears throat>
Idę po kilof i po większą ilość cobblestone'a. Dziękuję za wielką... I jeszcze... Kto mi ukradł toporek?
Nie wiem. Ja mam swój. Jakbyś chciał.
Który był w skrzyni.
Nie. No, znaczy kiedyś na pewno był.
No to wiadomo, że jest mój.
Ehe. Tak, potrzebuję cegły to.
A co się będę bawił? Robię sobie żelazny.
Mm. <laughs> Co się będę truł? Gdzieś tu były, no, a są nożyczki. W ogóle zrobię nam dywan, tylko mam dwa wełny, a więc to jest deczka za mało.
Cobblestone... Zdeczka?
Chyba że tu coś jeszcze jest.
Nie wiem, ja, ja bym tego nie nazwał zdeczka, ale dobra.
<laughs> No to jest w ogóle nic. Dwa wełny. A przecież ty tego zbierałeś... A, na łóżka poszły, dobra. Już kumam, kumam, kumam.
No właśnie, więc nie krzycz na mnie.
Już chciałem cię opierniczyć.
Powiem dla dziadka!
<laughs> O nie. <laughs>
<laughs> Tylko nie dziadek, to nie?
Tylko nie dziadek. To już wolę tatę. Czemu mamy tylko jedną owcę?
A mnie się pytasz?
Kiedy są potrzebne, to ich do cholery nie ma.
A bo jedno zabiłem.
Super.
Gimme, gimme swoja wełna. O, nawet nie, trzy są, jest dobrze. W ogóle te, o, te owce wyglądają jak nie powiem kto.
Już się boję, kurde mać.
Na A.
Mm, nie kojarzę. Nie mam zamiaru kojarzyć.
No taki jeden pawn, bardzo zły.
Bo jak już powiedziałem na P, to już bym skojarzył, no ale na A.
Na P?
No.
To, to nawet ja nie wiem, na P.
Taki misiek.
P do B?
Tak.
A to nie, nie, nie. To chodzi o, o osobę na A.
Alfonsa?
Blisko jesteś.
No to ja już tam wiem.
Ady, Ady,
Adriana?
Ady, O,
<laughs> Nieważne, nie komentuję tego już. Ajajaj.
Adolelele.
Adolfa?
Adolfa, no.
Hitlera?
Tak, o niego. I o wujka Stalina.
<laughs> Spoko.
A jakim źli jest. Załataj te dziury w ogóle.
Co ja jestem? Ja tu jestem pracuś nad... Um, um.
A ja niby... A ty myślisz, że co ja robię? Pierniczam się ten cały dzień.
Tak, a nie?
<laughs> Nie. Teraz będę nam robił jakiś... Obczaić jakiś dywan.
No to obczaj jakiś Stefania, obczają naszą pułapkę.
Tu by było... Tu by byłby cobbles. Wyjazd pani. O, przepraszam.
<laughs> Bo jest pani... Oj, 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 już nie. Może, może pani zostać?
<laughs> Bo ją przecież dotknąłem ją ten. Łopatą i zabiłem.
Oho, nawet nie mów gdzie.
No, <laughs> nigdzie jej nie dotykałem.
<laughs> Mówię, że dotknąłeś.
No ale łopatą.
No jeszcze łopatą?
<laughs> Nieważne, nie pytam.
O ludzie. Ty. Nieważne.
Co?
Nieważne kto. Ty wujku. Alfonsie.
<laughs> Czekaj, ja... Co ty tak robisz?
No gdzie mnie pchasz?
A co ty tu robiłeś?
Kupę.
Hmm.
Dobra.
To fajnie.
Nie wiem czy ja, co ja, nie wiem co ja robię, nie wiem czy ja coś robię w ogóle, ale wiem, że zejście jakieś tam mamy.
Hmm.
Te schodki będzie trzeba rozpiździć.
Zmarnuj... Wiesz co, zaliczymy ten domek jako... Ogólnie te dwa do... te zadanie zrób dwa domki można zaliczyć jako zrób po prostu domek.
Czemu?
Ten domek jest duży i czy ja wiem, czy jeszcze jeden nam się tu zmieści?
No może i racja. Eee, jeszcze tą dziurę trzeba zatkać, a ja nie mam półpłytek, kurde, muszę znowu tam biec.
To biegaj, biegaj, biegaj.
Teraz muszę na czymś, na kimś, na czymś, na...
Nie na mnie.
<laughs> Kurde, już chciałem. Mam przecież ja mam dziesięć przy sobie. O człowieku.
Taki ty, ty szybko ogarniasz.
To jak ja ich nie widziałem, tym powiedz. Czemu ja mam skurcz stopy?
Nie pytam.
To nie pytaj, bym ci zjadł. Tak.
To nie jest dziwne, qUfo. Ale wiesz co, jest ktoś taki jak psycholog, czy tam pedagog, czy ogólnie. Co, zapisałbyś się? Mam dobry namiar.
To już ostatni odcinek, już więcej nie nagrywam z nim.
<laughs> Znam bardzo dobrego specjalistę.
To już nas, to, to już nas ostatni odcinek z z tobą.
<laughs>
<laughs> Dobra, chodź, wpadniesz do dziury, zobaczymy, czy działa.
Nie.
Weź.
Mam zbyt dużo cennych rzeczy.
To idę wypchać świnie. Wypchać.
Wiesz co, jeżeli ty gostujesz w świniach <laughs> białokliwie,
No to lepiej niż w chłopcach. A, chciałem powiedzieć flaki.
sugerujesz o czymś?
<laughs> Nie, ja nic nie sugeruję.
<laughs>
Ja spaliłem owce. Dobra, dobrze, robi się noc.
Przydałoby mi się kilka pochodni. I drzwi.
Mam przy sobie, mam przy sobie pięćdziesiąt pięć, ale drzwi nie mam.
<laughs> Drzwi to poczekaj, zaraz poszukam.
Zarzuciłem ci pochodniami, jak tak bardzo prosiłeś, błagałeś mnie na kolanach, no to niech ci będzie.
Mhm, na pewno. Na kolanach na pewno. Czekaj, tu to jest oświetlimy, tu oświetlimy, tu oświetlimy.
Ta wyspa jest w miarę oświetlona nawet. A nie ma nic o farmie kaktusów lub nic taki, lub coś takiego?
Nie wiem, zerknę. Nie pamiętam tych zasad.
Biedny.
Pamiętam tylko jedno.
Zrób coś z pistonów, usunąłem. Usuwam.
Ja pamiętam tylko jedną zasadę. To była Tak, to już jest...
Zbuduj dwa domu, usunąć czy nie?
Znaczy może nie, zostaw już, już pamiętam, ja pamiętam, że to muszę dokończyć. Bo nie wiem, czy mi się, czy uda mi się to jeszcze teraz.
Czemu tutaj nie ma żadnych mobów? Jak ja chcę moby, to ich nie ma. Jak nie chcę, to kurde jest ich w chuj.
No, nie wiem, wiesz, ich się zapytaj. Chociaż nie wiem, jakby zareagowali.
Już było.
Będziemy mieli bardzo dziwną podłogę.
Z czego?
Taką, taką duo podłogę.
Jaką?
No to chodź zobaczysz. Tu.
O, ryba mać. To chodź, ja tam wpadnę, ty, ty, ty ciśniesz... O, pająk, jak miło. A już chciałem sam się poświęcić. Wpadniesz tam, wpadaj. No kurde, on nie wpadnie na jedną kratkę, no. Jak?
No bo to pająk. On chyba na pięciu aż jest.
No osiemnastu.
<laughs>
Dobra, muszę go zabić. Dobra, to już ja wpadnę, a ty ciśnij dźwignię, okej?
To, to, to czekaj, to muszę dojść.
No ja już tam wpadłem, a ty już dźwignią.
Razem z nim tam jesteś?
Sam jest, tak z pająkiem. W dziurze jeszcze. Okej, działa. Już możesz odsunąć.
Ej no! Dziękuję. <laughs> Pizdaj no!
Uuu, <laughs> co to? Sorry, nie mogłem się powstrzymać. To była jedna, jedna okazja na milion, żeby cię zabić.
Wpadniesz tam, wpadniesz tam sam. Nie zginiesz z ręki, kurde no. Z ręki zabójcy. O, mięso.
<laughs>
Zawołałem kolegów. Creeper! Chodź do mnie.
Ej, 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 szkielet, weź stąd wyjazd, co?
Mówiłem, <laughs> mówiłem, że zawołam kolegów.
No shit, <laughs> ty gówniarzu. Ty gówniarzerio. Spierda. No nie.
<laughs> Mam cię. Teraz ja mam miecz.
No ej, za co? Przecież, no. Dzięki.
Dobra, koniec już. Zapieprze. Ważne, że pułapka działa.
<laughs>
Dobra, ważne, że działa pułapka. Z tego się chyba najbardziej cieszę.
Oddaj mi moje itemy, bo ja muszę dokończyć grę.
Opa. A to, a myślałem, że to ty mnie bijesz, a to zombie.
<laughs> No nie, nie, jak mogłeś mnie z takim paszczurem pomylić?
<laughs> Tak stoję. No sorry, podobni jesteście.
Ej!
No czekaj, daj mi załatać dziurę ładnie. Tak dziurę. <laughs> Po szczurze ty. <laughs> Nie.
Weź do tej pułapki. Tym razem otworzę.
O, mam czternaście wełny, skąd?
A, tu są dalej twoje itemy. Kurwa, wychodź stąd, wychodź stąd.
O ty kurwa ty. O ty kustasie, o ty. O ty kurwa ty. O ty. O ty kurwa ty. Oż ty ja pierd... O ci zajebie, no. Oż ty kurwa. Aj, zepsułeś pułapkę.
To teraz napraw.
Zepsułeś pułapkę. Naprawiasz ją teraz, bo ja, ja nawet nie wiem, jak ty ją zepsułeś. Aha.
<laughs> Tam kloca postawiłem.
<laughs> Kiloza. No i może redstone'a, co? I kilof jakiś.
Ale mnie nie bij.
<laughs> A czym? Ręką czy dirtem?
Hmm, czekaj, teraz tak. Hmm.
Kilof, łopatę, toporek, miecz. Rzucasz mi najbardziej głupie rzeczy.
Miecz ci nie dam, bo on jest niebezpieczny w twoich rękach.
A w twoich to nie? Sam sobie zrobię żelazny i będziesz miał.
Półpłytka Napoleona, o kurde no. Lol, półpłytka Napoleona. Dobra, pułapka działa. Nie bij go, nie bij go, nie bij go!
To jemu to powiedz.
Mówię ci coś. Tylko mam coś.
Au.
Czekaj, ja go zawołam.
Kici, kici, szkielecie, chodź tam.
A masz pięści. Ty goniku pies, a masz. I chodź za mną. No chodź. Masz zamiar tak stać? No ruszysz dupę, no okej.
Może zatwardzenie ma.
Nawet zrobiłem wyjście. No chodź, no chodź, no, no do pułapki, do pułapki.
To owca mnie wkurza. Wyjazd pani stąd. Dobra, zatłukę ją, jedna mniej będzie.
A! A, wpadł tam łucznik i łucznika... O kurde, wybiegł stamtąd. Gdzie to? Tam. Jak on tutaj wbiega i wybiega? Aha, tam jest jakiś... Czemu? Jak on tam wbiega i wybiega, powiesz mi?
Nie wiem gdzie.
Aha, już wiem, co mam zrobić, okej. Jeszcze muszę o jedno pogłębić. Wtedy będzie dobrze. Dobrze. I chodź teraz, łuczniczku, tu. Chodź. Kici, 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 skurpierdolcu. No, oho, jest.
Jeszcze pewnie już nagrywamy z... Nie, czekaj, zaraz sobie coś zobaczę.
A, łucznik ginie.
Nagrywamy już, no mniej więcej z pięćdziesiąt minut.
No dobra, skończysz ten domek, kończymy to. A ja łucznika zabiję właśnie w mojej pułapce. A, za...
Ja to potnę na dwa.
A ja wrzucę cały.
No więc...
Dobra, puł pułapka działa.
Potnę na, na dwa, bo mi to będzie wygodniej.
Um, ty głupi jesteś?
Brak odpowiedzi. Naukowcy tego nie stwierdzili. No, ej! Za co?
Musia... Musiałem, musiałem. Nie wytrzymałbym.
Za co?
Nie wiem, ale nie wytrzymałbym.
Menda.
Musiałem. Wiesz, jak mnie korciło?
Dlaczego? Ta podłoga nawet nawet wygląda. Tylko bez tego loga na środku. Musiałem go, chciałem go właśnie to tak zrobić. Oddaj mi mój item.
Ale bez miecza.
Z mieczem.
Ja mam miecz w ręce. <laughs> Chyba się bić chcesz, no. Dobra, koniec. O, łucznik. Co ty, ekipę zawołałeś czy jak? Dobra, koniec, koniec bicia.
Mhm.
Kończymy już ten odcinek, chodź.
O, patrz, tam jeszcze jeden idzie. Kurwa, mój dom.
<laughs> O kurwa, dużo tutaj potworów. <laughs> Ła, ła, coś wjebało.
O, jak to był mój dom, to już nie żyjesz.
<laughs> Tak, ale mam strzał w domu.
A zepchałem go. Bo chodź do domu już.
Którego?
Tego naszego w dziurze. Chodź. Ła, ła, ła.
Ratuj, bo mnie zabije.
Chodź. Dobra, <laughs> wbiegaj. Kurde no!
Dobra. Au.
Nie wpadłeś tam, no. Dlaczego?
Jestem zbyt sprytny, na sprincie biegłem.
Zbyt głupi. E, sprytny, sprytny. Tak, zbyt sprytny, zbyt sprytny. Wszystko jest w skrzyniach. Nie wiem, w jakiej to jest, ale wszystko jest w skrzyni. Oho, mój miecz. I miecz wraca do mnie. I masz połowę pochodniaków. O. Aż tak mnie lubisz?
<laughs> Nie, aż tak to nie, ale idź obok.
<laughs> Ja się może odseparuję od ciebie? Bo to coś źle to tak. I skończymy to właśnie w łóżku. Ale nie! Nie razem, nie. Ja się odseparowywuję od ciebie.
Zabierz też pochodnie, bo ona tak była specjalnie dużo. Dobra, chodź tutaj. Masz tu pochodnie. I idę sobie. No, już teraz nie ma nocy.
Dobra, to kończymy to już, dobra.
Dobra, koniec.
Oceniaj, komentuj, subskrybuj i do zobaczenia.
Na razie.